Na boisku wielofunkcyjnym Orlik w Międzyrzeczu odbył się wojewódzki finał piątek piłkarskich w kategorii szkół średnich.
Piłka nożna u nas jest najbardziej popularną dyscypliną chyba w naszym kraju, więc, więc dużo ludzi gra w piłkę nożną. Dużo młodzieży, z tego co wiem, to tutaj właściwie każdy gdzieś z tych chłopaków gra w jakimś tam klubie, czy to A-klasa, czy okręgówka, czy nawet w czwartych ligach, więc no, z, znaleźć taką drużynę nie jest zbyt y, trudno. W każdej szkole, tak jak mówię, jest dużo chłopaków, którzy gdzieś grają i bardzo chętnie w takim czymś uczestniczą. No to są Mistrzostwa Województwa w piłce nożnej chłopców w ramach e, Lubuskiej Olimpiady Młodzieży. No i finał, cztery drużyny, Żary, Nowa Sól, Rzepin i Międzyrzecz.
Każde województwo posiada swój szkolny związek sportowy. No i w sumie organizatorami rozgrywek szkolnych jest właśnie S Z S Ziemia Lubuska pod przewodnictwem pana Bernesa.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby zwyciężyć, żeby zdobyć pierwsze miejsce. Myślę, że każdy z naszej drużyny ma tylko jedno w głowie, żeby wygrać tutaj, zdominować wszystkich przeciwników i cieszę się ze zwycięstwa.
Od tych trzech, tur- trzech turniejów gramy razem. E, jakiegoś tam super zgrania nie mamy. Myślę, że jesteśmy taką drużyną no, chłopaków ze wsi, bo to wszyscy gramy w, w B-klasiach, w A-klasach. Niektórzy chłopaki tam grają u nas w Promieniu w czwartej lidze. Czy szanse jakieś mamy? Szans, szanse są zawsze, nie?
Jesteśmy wicemistrzami z tamtego roku. W finale przegraliśmy z, z liceum z Zielonej Góry. No, to była klasa sportowa Zielonej Góry, Lechii, więc no, wysoki był na pewno poziom, ale, ale daliśmy radę. Był drugie miejsce, więc było ok.
Właśnie sędzia jest właśnie po to, żeby je kontrolować, by te emocje nie wzięły góry, by potem nadmierna właśnie siła nie spowodowała żadnych uszkodzeń zawodników, ale też o to, żeby te zawody przebiegały w uczciwości i też żeby prawdziwie wygrała gra na boisku.
Piłką już się interesowałem od małego, w wieku sześciu lat. Poszedłem na pierwszy trening. No i bardzo mi się to spodobało, jest to moja pasja.
No na pewno inna piłka niż piłka jedenastoosobowa, e, inne ustawienie się.
Ja zrobię wszystko, żebyśmy z chłopakami chociaż ten medal zdobyli, że tak powiem, przysłowiowo, żebyśmy wrócili z tym trzecim, może nawet pierwszym miejscem, żeby poszło jak najlepiej, jak najlepiej na mnie.
No tak, zakończyliśmy, zakończyliśmy turniej, zakończyliśmy Mistrzostwo Województwa, no i zwyciężyli, zwyciężyli chłopaki z Rzepina, naprawdę grali świetnie. Na drugim miejscu uczniowie z Nowej Soli, Trzecie miejsce szkoła z Żar i na czwartym miejscu, no niestety muszę powiedzieć, nasza szkoła C K Z U w Międzyrzeczu.
No, drużyna na pewno spełniła oczekiwania, skoro zostali mistrzami województwa y, szkół średnich. Są to chłopcy, panowie właściwie już niektórzy osiemnastoletni. Większość to jest człon zespołu Ilanki Rzepin, która obecnie zajmuje drugie miejsce w, w czwartej lidze lubuskiej. Chłopcy doświadczeni, ograni, trenujący w seniorskich zespołach, więc prezentowali dosyć wysoki poziom jak na, na szkoły średnie. Finałowe spotkanie jednak nastręczyło jak najwięcej problemów. Zbyt, zbyt luźno podeszliśmy do tego finału, a się okazało, że drużyna z Nowej Soli postawiła dosyć wysoko poprzeczkę, ale daliśmy radę. cztery trzy.